Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Audi Q7 z 2007 roku. W tym przypadku jest to auto z silnikiem sześciocylindrowym o pojemności 3,6 litra i mocy 280 koni. Jest tutaj silnik tak zwany VR6, tylko zmodernizowany o rodzaj wtrysku. Tutaj w tym przypadku jest to wtrysk bezpośredni, jak widzimy na oznaczeniu 3,6 litra FSI, czyli wtrysk bezpośredni. I tak, z tego tytułu, że jest to wtrysk bezpośredni, też nie możemy byle czego zamontować. Została tu zamontowana specjalna, dedykowana instalacja do tego konkretnego modelu silnika. Jest to silnik o oznaczeniach Barbara Halina Krzysztof. I tak, został tutaj zamontowany zestaw Zavoli Direct. Jest to włoski zestawik, komplecik cały do tego konkretnego motoru. Tu widzimy na pierwszym planie reduktor z filtrem fazy ciekłej. To jest filtr fazy lotnej. Komputera nie zobaczymy, jest on umiejscowiony przy komputerze benzynowym. Tutaj widnieje tylko nasze podłączenie do instalacji gazowej. I tutaj te zielone elementy są to wtryskiwacze Zavoli. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest w okolicach 16 litrów na 100 km. Spalanie gazu będzie oscylowało w granicach 16-17 plus około 2 litrów benzyny. Dlaczego benzyny? Benzyna w tych przypadkach jest to używana w celu chłodzenia wtryskiwaczy benzynowych. Jak sama idea tej instalacji w tym silniku działa, tak to, że komputer gazowy steruje również wtryskiwaczami benzynowymi i przy okazji sterując wtryskiwaczami gazowymi. Jest to niestety niezbędne w tego typu konstrukcjach. Pomimo tego mamy też dużą oszczędność, bo na każdym przejechanym 1000 km oszczędzamy około 350 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 740 zł. Po montażu LPG mamy już tylko 390. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy zamontowany w popielniczce. Jest on z zewnątrz całkowicie niewidoczny i oczywiście zachowuje nadal swoją funkcjonalność. Oraz wlew gazu. Wlew gazu mamy zamontowany pod klapką. Jak widzimy, jest tutaj dwuczęściowy wlew dokręcany. Teraz przejdźmy do zbiorniczka.
Zbiornik w aucie mamy zamontowany w miejsce koła zapasowego. Może jak widzimy duże auto, ale miejsca na zbiornik za specjalnie dużo nie ma. Został tu zamontowany zbiornik 48 litrów, który nie ingeruje tutaj w żaden sposób w tapicerki i dywaniki. Wchodzi do niego około 38 litrów gazu, co daje nam zasięg około 240 km. Podsumowując, cena zestawu czy instalacji Zavoli Direct do tego konkretnego auta jest to koszt 6200 zł. Tak, dziękuję, zapraszam na kolejne filmy.